Nagroda Prezydenta Elbląga. Działalność oświatowa i pedagogiczna.
To tak szybko minęło. Właściwie wydaje mi się, że to było wczoraj. Tyle cudownych rzeczy się zdarzyło przez ten czas, tyle cudownych ludzi poznałam. To piękny okres w moim życiu tak naprawdę, bo właściwie w Młodzieżowym Domu Kultury robię to, co kocham i to daje mi satysfakcję. Dzięki pracy z młodymi ludźmi wydaje mi się, że ciągle jestem młoda. Nie, nie wydaje mi się, ja jestem ciągle młoda, bo zmarszczek na duszy nie widać.
Janina Dziwniel-Stępka jest od wielu lat związana z Młodzieżowym Domem Kultury, gdzie obecnie sprawuje obowiązki dyrektora. Specjalistka z zakresu edukacji teatralnej i kultury żywego słowa, propagatorka metody dramy w nauczaniu.
Zależy mi na tym, żeby ten młody człowiek mógł się w Młodzieżowym Domu Kultury realizować, żeby mógł poznawać siebie, uczyć się siebie, uczyć się wrażliwości na sztukę, na drugiego człowieka.
W mini studio gier dramatycznych pracuje z młodzieżą, łącząc teatr z technikami pedagogicznymi i psychologicznymi. Prowadzi warsztaty i konsultacje recytatorskie dla nauczycieli. Podopieczni pani Niny zdobywają laury w konkursach i na festiwalach. Wielu spośród nich to dziś znani aktorzy, wokaliści, teatrolodzy.
Chciałabym przede wszystkim, żeby ci młodzi ludzie, którzy mieszkają w tej chwili w Elblągu i rozpoczynają swoją przygodę ze sztuką, mogli ją tu pokazywać. Może zapalą się do tego, żeby to stało się ich zawodem, ich pasją, a może po prostu sposobem na spędzenie wolnego czasu.
Jest autorką licznych projektów, których celem jest edukacja teatralna dzieci i młodzieży, mały konkurs recytatorski, Liga Recytatorów, Sztuka Dialogu, Forum Teatrów Szkolnych. Nina Dziwniel-Stępka zainicjowała wiele ważnych przedsięwzięć kulturalnych. Zaduszki jazzowe, akcja obrazów w hotelu Młyn, konkurs poetycki Buntuję się więc jestem i debat społecznych, które na stałe wpisały się w kalendarz imprez Młodzieżowego Domu Kultury.
Każdy właściwie wychowawca, bo w jakimś tam stopniu jestem nauczycielem, jestem wychowawcą, dąży do tego, żeby ten młody człowiek mógł przeżyć swoje życie ciekawiej, głębiej, wrażliwiej, mądrzej. Chyba o to chodzi w tej mojej pracy.
Nagroda Prezydenta Elbląga. Janina Dziwniel-Stępka.